Motosport, MotoPrzygoda. Bardzo witam sympatyków motosportowych, którzy dzisiaj dowiedzą się o miłym sezonie w 2023 Olafa Reszczyńskiego, który na krosie dokonał tego fantastycznego tytułu wicemistrza strefy południowej i 10. miejsce na Mistrzostwach Polski. Dzień dobry, Olaf.
Witam wszystkich serdecznie.
To jest zawodnik Automobil Klubu Człuchów i trener, tata, mentor, nauczyciel, mechanik Patryk Reszczyński. Dzień dobry.
Witam serdecznie prowadzącego.
Powiedziałeś, że najpierw powiemy o wicemistrzu Polski strefy południowej, bo ten tytuł tego wicemistrza Polski bardziej cię zadowala niż 10. miejsce na Mistrzostwach Polski. A to ciekawe, dlaczego?
No, ponieważ lepiej mi poszły te rundy, bardziej bezpieczne były, z dużą przewagą punktów je przejechałem. No i fajne ściganie było lepsze, na przykład, lepsze niż na Mistrzostwach Polski.
Przejdźmy do sezonu. Zaczęło się od toru Kowala.
Tak, to, że w Kowali bardzo fajnie, fajne warunki. Trochę zimno było, bo to początek był roku, ale bardzo fajnie poszła to runda, na tej rundzie byłem drugi.
I zaklepałeś sobie już sporo punktów i pojechałeś do...
No i już miałem przewagę po tej rundzie.
No właśnie, i pojechałeś do Osielec bardzo już pewny siebie.
Osielec, Osielec.
Tak, do Osielca.
Osielec.
W Osielcu dobrze poszło. Wywaliłem się w pierwszym wyścigu, niestety przeleciałem skok, ale bardzo dobrze poszło, bo później nadgoniłem. W drugim wyścigu byłem trzeci, dogoniłem całą stawkę, no i też punkty mi dał, bo już w pierwszej rundzie miałem większą przewagę punktów, więc mnie nikt nie dogonił. I cały czas byłem na pozycji drugiej.
Tu chciałbym
Czy już po Osielec był na miejscu pierwszym w generalce, czy jeszcze nie?
Po Osielcu cały czas
na drugim,
Na drugim, aha.
taką przewagę miałem, że trzymałem drugą pozycję cały czas.
ale tu chciałbym wtrącić jedną rzecz na temat tego toru w Osielcu. Jest to dla zawodników mega wymagający tor, ale także dla osób, które odwiedzają ten tor, czyli dla kibiców. Z tego tytułu, że ten tor znajduje się na samym czubku góry Przykieć. I tam, żeby wjechać, to jest po prostu Armagedon. A jeszcze najlepsze jest, że jak popada,
No to jest... Czyli ja nie rozumiem teraz, to jest atrakcja, czy nie atrakcja dla kibiców? Czy wyzwanie?
wyzwanie w ogóle dla
Wyzwanie, żeby zobaczyć, jak zjeżdżą zawodnicy.
ci nawet, którzy sobie nie poradzą z wjazdem na tą górę, żeby kibicować, no to niestety czeka ich bardzo długi spacer tą górą. Jeszcze powiem ciekawostkę. Jak popada deszczyk leciutki i się skończą zawody, to jest mega problem, żeby stamtąd zjechać.
Czyli tam zjeżdżają.
Z tego tytułu widziałem, bo są tam punkty z strażaków z OSP, z Osielca i po prostu łapią te samochody.
Już się uśmiechasz, widziałeś, że ktoś tam zjechał? No.
Dosłownie swoimi wozami strażackimi stoją. No i wiadomo, no jak coś, jak samochód zjeżdża, no to wali w ten strażacki samochód. No.
Czyli oprócz samych zawodów tam również są inne.
Także, nie no, adventure przepiękny, no.
Tak, tam są również inne atrakcje.
Enduro dla samochodów było normalnie.
Offroad.
No ale punkt widokowy jest super w takim razie.
<laughs> Ojej,
Nie, fajnie, fajnie to.
I to jest najważniejsze.
niepowtarzalny, niepowtarzalny.
Ogólnie na zawodach w górach są fajne widoki, bo zwykle tory są postawione na samej górze.
Te zawody są organizowane przez bardzo fajną rodzinę i klub MTR Osielec.
Tym klubem zarządzają taka rodzina zacna górali, państwo Rapacz. I po prostu prezes tego klubu od A do Z całą tą imprezę prowadzi. Jest komentatorem, jest człowiekiem, który ustawia starty. No po prostu facet firma, no wszystko tam robi.
Facet orkiestra, motocross.
I ma to wszystko pod kontrolą, naprawdę, naprawdę i pełen szacun, tam są przepiękne nagrody, przepiękne potrawy, które można tam spróbować, przygotowane przez koło gospodyń wiejskich. Niepowtarzalny klimat i temat, no i bardzo dużo ludzi.
To pozdrów, proszę cię, i powiedz, że w następnym...
No oczywiście pozdrawiam cały klub MTR Osielec i panią Małgosię Rapacz i wszystkich, którzy nam kibicują.
Państwo Rap.
Dębska Wola, ciągle jesteś drugi w generalce. Mówimy o tytule wicemistrza strefy południowej. Bardzo proszę.
Tak. W Dębskiej Woli się dużo działo. W pierwszym ogólnie zaczniemy od kwalifikacji. W kwalifikacyjnym wyścigu poszło mi dobrze. Byłem trzeci. Później był wyścig pierwszy, w którym pod koniec wyścigu mi pękło koło. Szprychy, całe szprychy wypadły.
Szprychy pękły.
No i już dojechałem na rozwalonym kole, na pozycji czwartej. Drugi wyścig bardzo fajnie. Naprawiliśmy usterkę, pożyczyliśmy koło.
Ja ci tylko przerwę, że tu był bardzo duży fart z tym kołem, że pękły dopiero te szprychy na końcu wyścigu. Bo jakby to przy skoku ostatnim czy przedostatnim skoku te szprychy pękły i by pękły i on by z lotu wpadł na ziemię motocyklem, to po prostu te szprychy nie wiem, gdzie by mu weszły, no tak powiem, kolokwialnie rzecz ujmując.
Już były zerwane te...
Ogólnie bardzo duży fart, a w drugim wyścigu fajne ściganie z chłopakami, dojechałem trzeci.
No tu też trzeba zaznaczyć, że pożyczyliśmy od Sebastiana Grygi. To jest człowiek, który startuje w Masters Plus, czyli coś takiego w twoim wieku. 49,5, 51, tak jak prowadzący ma tutaj swój zacny wiek. No i Sebastian nam pożyczył te koło.
Trochę więcej.
Sebastian nam pożyczył te koło i żeśmy dokończyli drugi wyścig. Na pożyczonym kole od pana Sebastiana Grygi.
Dokładnie.
Serdecznie go pozdrawiamy oczywiście.
Dębska Wola, który w generalce? Ciągle drugi?
Ciągle drugi, z dużą przewagą.
Ciągle drugi. Zostają ci ostatnie zawody. To jest Kamienica, bardzo proszę. I...
No w Kamienicy było mega fajnie. Kwalifikacyjna pozycja druga, wyścig pierwszy, trzecia pozycja, bo troszeczkę mnie wyścignęli. Nie mówię, słabo mi start poszedł i musiałem gonić. No i drugi wyścig trzecia pozycja, no i skończyłem na drugiej.
Czyli summa summarum utrzymałeś to drugie miejsce, drugą lokatę.
Bardzo dużą przewagę miałem punktów. Tak, no i wicemistrza strefy południowej zdobyłem.
Nie było łatwo, to dlatego chciałeś o tym mówić.
No nie było łatwo, bo
Jesteś dumny z tego pucharu?
jestem dumny, że udało nam się, pomimo przeciwieństw, które koło nam popsuło się, a to
No przepraszam, a mógłbyś wspomnieć o przeciwieństwach dojazdu do tych ostatniej rundy w Kamienicy?
no tak samo, bo samochód nam trochę się psuł.
Trochę to znaczy na tyle, że
Ojej,
Bardzo.
dojechaliście, czyli tak, przyjechaliście w ostatniej chwili?
nie, po prostu tak jak w samolocie. Nie, tak jak w samolocie gubiliśmy paliwo po drodze.
Po prostu taki wężyk od przelewu przy silniku nam poszedł i tak ta lampka od tego paliwa znikała w oczach i ja mówię, no nie wiem, tak dużo pali ten samochód, no ale no mieliśmy wyciek.
No ale Patryk Reszczyński powinien na takie ewentualności być przygotowany.
Nie no, nie wszystko da się przewidzieć, ale usterkę usunąłem w 10 minut.
To nie jest robot.
Naprawił.
Drugi, gratulacje.
No.
Teraz powiedz, który to jest ten puchar, bo tak patrzymy wizualnie, jesteśmy, te puchary stoją na dole. Czy to jest ten z lewej, czy to jest ten z prawej strony?
Z lewej.
Z lewej.
Wicemistrzu, gratulacje.
Dziękuję.
Mamy pozdrowienia z dwóch torów. Kamienicę nie pozdrawiacie i tor Kowala. Czy kogoś też tam pozdrawia?
Pozdrawiamy. Tutaj też smutna informacja. Chłopaki z Toru Kowala, czyli organizatorzy tego klubu, powiedzieli, że już ostatni raz robią zawody, ponieważ nie są w stanie wydołać finansowo, żeby taką imprezę jeszcze raz odpalić, ponieważ, że tak powiem, tu już nie chodzi o sponsorów, ale władze nasze państwowe, PZM, nie wspomagają tego toru i oni sami jakoś tam starają się tą dziurę zalepić, ale no powiedział mi kolega, że już nie dadzą rady.
Na sponsorzy lokalni?
No właśnie, no to sprawa jest tego rodzaju z tymi sponsorami, to jest tak, jak tak naprawdę ten sport utrzymuje się ze sponsoringu gmin czy podmiotów jakichś gospodarczych, a tutaj, no, że tak powiem, władze PZM nie wspomagają niektórych torów. No i te tory coraz bardziej i te zawody są no ubogie, ubogie po prostu, no bo tu każdy sobie radzi jak może. No i mówię, no tutaj na przykład, na przykładzie z południa, gdzie MTR Osielec, no to mówię, no to tu jest ten prezes, pan Rapacz, to jest bardzo sprawna rodzina, bardzo duża rodzina i oni naprawdę tam no rękami, nogami tych sponsorów przyciągają i tam jest naprawdę przepięknie. No ale to mówię, nie każda gmina no ma takich sponsorów w swoim otoczeniu.
Ale wiesz, Patryk, to jest moment, gdzie tu możemy pod każdym względem motosportowym powiedzieć, że ten kraj jakoś tak, nasz kraj, kochany kraj, nie do końca aż tak mocno inwestuje w takie zawody.
Nie no, ja tu ubolewam nad tym, że taka jest u nas tendencja, że kupę kasy się ładuje, no przepraszam, no wiadomo, może kogoś urażę, ale w piłkę nożną, a tu się dzieją takie rzeczy, tak? A tu młodzi ludzie startują, jest naprawdę duży nakład finansowy, żeby wystartować w takich zawodach, a to jest takie wszystko pominięte. No, ten nasz motosport jest pominięty.
No właśnie.
I bardzo dużo zawodników przyjeżdża na zawody. Na Mistrzostwach Polski po 200 parę zawodników jest.
I to w twoim wieku 15 lat. No więc właśnie, wiem, że po 200 zawodników.
No.
Masz 15 lat, jesteś w kategorii junior i jechałeś motocyklem o pojemności 125.
125.
Mistrzostwa Polski. Być w dziesiątce najlepszych w naszym kraju, no to ja bym również był zaszczycony i dumny z tego powodu.
No w tym roku Mistrzostwa Polskie na mnie wyszły. W pierwszej rundzie w Lipnie w sumie dobrze poszło.
Lipno.
Bardzo dobrze, pojechałem, szósty byłem. W Człuchowie, zawsze lubiłem jeździć na Człuchowie, bardzo fajne ściganie.
Człuchów, które miejsce?
W Człuchowie byłem szósty też.
I bardzo dobrze mi poszło. Dalej była Nekla, bardzo słabo mi się jeździło w Nekli.
To jest tor pod Poznaniem.
Nie mogłem w ogóle znaleźć nitki na tym torze, słabo mi poszło. 11 lub 10 byłem.
Może nie do końca się przygotowałeś, nie rozczytałeś może do końca tego toru, nie chodziłeś po tym torze jak...
No, nie no, chodziłem, ale...
Szczerze pamiętam później, że te rozmowy między chłopakami, tutaj Olafem i resztą, podsłuchałem tak kątem ucha i każdemu się nie podobał ten tor.
Bo to różnie...
No i
No, nie podpasował po prostu.
Aha, rozumiem.
w połowie mojej klasy, no to wiadomo, to już kto znalazł sobie lepszą nitkę, ale ogólnie tor fajnie przygotowany, ale pod względem jakby nitki to technicznym, no to
Technicznym, no. Trzeba na nim pojeździć parę razy. O.
trzeba,
Słusznie, i to chciałem zauważyć.
Tak.
no,
Dziękuję, Patryk, że to powiedziałeś.
A nie jechać z bomby i
Chełmno, bardzo proszę.
w Chełmie pierwszy wyścig dobrze, bez żadnych problemów, przejechałem cały tor, była 8.
problemu.
pozycja, później w drugim wyścigu na drugim okrążeniu chłopak we mnie wjechał, wywaliliśmy się, dwa pęknięcia na ręce miałem i mnie zdyskwalifikowało z wyścigu. Dlatego skończyłem na 10.
Lekarz się nie dopuścił do dalszych zawodów.
pozycji, a tak to bym skończył Mistrzostwa Polski na 6. lub 7. pozycji, lub 5., jakbym się dobrze postarał w tym drugim wyścigu.
No to z tego powodu?
Bardzo mała przewaga była punktów nad innymi zawodnikami i tak samo, no wszyscy byliśmy w mało punktów.
Powiedz teraz tak, jesteś w szkole mistrzostwa sportowego. Jakiej szkole?
W szkole ZSC 70, w klasie wioślarskiej jestem w technikum.
Bo
No wiosłuję, trener jest ze mnie zadowolony, bardzo dobrze mi idzie na razie. Postaramy się w następnym sezonie pogodzić wioślarstwo zarazem z motocrossem.
to ty masz wiele talentów.
No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Postaramy się pogodzić oba te sporty, wioślarstwo i motocross, żeby trener był dumny wioślarstwa.
No ja mam nadzieję, że nie będą te zawody wioślarskie i motocrossowe wchodziły sobie w paradę. No taką mam nadzieję, cicho, cicho, ale to zobaczymy.
No jeszcze obozy będę miał wioślarskie, w marcu już się zaczyna.
O tym porozmawiamy w następnym programie, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na kolejne podziękowania z mojej strony. I nie tylko z mojej, bo i ze strony rodziców Tymka, chorego chłopca.
O, tu warto wspomnieć.
Przepłynęliście, Olaf przepłynął, asystowałeś, myśmy to tam pokazywali również. Dziękuję ci bardzo, bo to bardzo przemiły i naprawdę super gest.
No płynąłem dla Tymka, no.
Skąd ten pomysł? Bardzo proszę. Skąd?
Podjęliśmy taką inicjatywę, żeby przepłynąć to, podjąłem się tego, trenowałem, no i zrobiliśmy to dla Tymka, żeby wyzdrowiał.
Jeszcze raz dziękuję.
Udało się przepłynąć u nas Wisłę wpław od brzegu, od strony Płocka do strony Radziwia. No tutaj Olaf się przygotowywał, także no, tu też wiemy, co się teraz dzieje. No troszeczkę Tymek ma problemy ze swoją chorobą, także bardzo zapraszamy do wspomagania Tymka i modlitwą, i także na zbiórce, która mieści się na Się Pomaga. Tymoteusz Cholewiński.
Serdecznie zapraszamy do wspomożenia. No, mamy nadzieję, że z tego wyjdzie obronną ręką, tak jak Olaf.
Trzymamy kciuki. Gdybyś miał teraz złożyć podziękowania tym, którzy doprowadzili cię do tych dwóch fantastycznych pucharów, czyli wicemistrzostwo Południa i 10. miejsce Mistrza Polski. Komu byś najpierw podziękował?
No na początku dziękuję tacie za to, że mnie wspomagał.
No.
Dziękuję Patrycji Brożek, z którą trenowałem cały sezon. Dziękuję też trenerowi wioślarstwa, z którym teraz trenuję. Przygotowywałem się do połowy rund z strefy południowej.
Z panem Piotrem Sałkowskim.
No dziękuję jeszcze raz tacie i wszystkim bliskim, którzy mnie pomagali. I moim kolegom i przyjaciołom.
Tu także niesamowita była sytuacja, bo byliśmy w tym roku w Czechach na Mistrzostwach Świata w Loket i tu pragnę nadmienić, że spotkaliśmy, dosłownie spotkaliśmy wielokrotnego, legendarnego mistrza motocrossu Antonio Cairolego.
Patryk, bardzo proszę, tak.
To jest Włoch, który po prostu zdobył w motocrossie wszystko, co możliwe. To jest taka po prostu postać porównywalna do Ronaldo w piłce nożnej, no przykładowo, ewentualnie w Formule F1 do Michaela Schumachera. Także mamy autograf tutaj na bardzo ważnej tablicy, która zawsze jeździ z nami zamontowana na motocyklu. Olaf ma także autograf na koszulce. Także niesamowita przygoda, że spotkaliśmy się z mentorem, bo nawet taki sam numer mamy jak Antonio Cairoli na swoim motocyklu,
Jakie plany na następny sezon? Czy o nim już myślicie, czy jeszcze zawsze?
No już są plany.
Bardzo proszę, Olaf.
Są plany, no przejechać są plany Mistrzostwa Polski, strefę południową, możliwe, że centralną, no i zawody wioślarskie, jakie jeszcze będą.
Tylko bardzo proszę krótko.
Jeszcze nie wiem, w jakich terminach, ale mam nadzieję, że się nie będą nakładały i że wszystkie te starty pójdą dobrze, szczęśliwie, bez żadnych.
Olaf, trzymam bardzo mocno kciuki i może będzie następny sezon, bo ja nie pamiętam, czy był jeden chociaż sezon, żebyś się nie wywrócił. Może w następnym się nie wywrócisz.
No, oby tak było i udoskonalam swoje umiejętności po to, żeby się już nie wywalać.
Bo ciągle coś... Czyli życzę ci, żebyś w następnym sezonie po prostu się nie wywalił, nie wywrócił i nie połamał.
Dokładnie. Zapraszam wszystkich na kolejny odcinek Motosport MotoPrzygoda. Olaf Reszczyński.
który poprowadzi nieoceniony dziennikarz i śledczy motosportu płockiego i światowego Bogdan Wolny.
Chciałbym powiedzieć również, że w następnych programach również będziemy mówili o motocrossie i o Reszczyńskich, i o Automobilklubie Człuchów, z tego powodu, że grudzień i styczeń oraz luty to też są miesiące, w których oni przygotowują się do sezonu. W jaki sposób? Zaprosili ja również na kolejny program. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dziękuję bardzo.